Dzień dobry, witam serdecznie, Anna Dąbrowska, D I F Broker. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego października, zapraszam. Na początek klauzula. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Prezentowany materiał nie stanowi y, rekomendacji. Zaczynamy. Zacznę może od tego, iż zmienił się y, sentyment inwestorów, czyli w tej takiej ankiecie, która jest najbardziej popularna, to jest strona tutaj podana a a i i kropka com, mierzymy, mierzy się sentyment inwestorów i cały czas przez ostatnie miesiące on był spadkowy, negatywny, czyli nastrój był na spadki. Natomiast ostatnio, w ostatnich dniach nastąpiło zmiana na pozytywne nastawienie większości inwestorów. Jest to może kosmetyczna przewaga, ale jest. Czyli widzimy, że większość inwestorów wierzy, iż albo jest neutralnych część, ale większość wierzy we wzrosty, czyli uwierzyła już, że ten rynek będzie dalej szedł, pewnie już wiedzą wszyscy, że okej, jest dodruk, już wszyscy wszystko wiedzą, to wtedy rynek lubi pokazać, że jednak, że jest inaczej. Przez ostatnie miesiące był ten sentyment spadkowy, czyli większość się bała, no i rynek rósł, tak? Rynek rośnie na strachu, a ten strach zaczyna jednak znikać, czyli ludzie wierzą, że już się nie boją koronawirusa, tego wszystkiego, bo widzą, że to jest tak odreagowane od rzeczywistości, że nie ma się co bać, można kupować akcje. Okej, skoro tak, to musimy wzmożyć, wzmożyć naszą czujność. I póki co to już ma od razu odbicie, <laughs> że tak powiem, lustrzane i odwrotne na giełdzie. Czyli widzimy tutaj indeks DAX, wykres dzienny, free fall, czyli wolne spadanie na wykresie dziennym, czyli mamy tutaj zdecydowane y, zmianę momentum, zmianę nastroju na giełdzie i to, i to czuć, że tak powiem. Czyli sobie tak te notowania chodziły, chodziły, nic się nie dzieje, natomiast to już się dzieje. Widzimy, że tutaj jest zadzianie, mamy, mamy przewagę tutaj tych negatywnych nastrojów na DAX-ie, to jest wykres dzienny. Narysowałam taką szybką linię trendu, która póki co działa. No i notowania dzisiaj też się otworzyły spadkami. Gdzie jest wsparcie? Trudno do końca powiedzieć, gdzie jest wsparcie. Tu na pewno jest pierwsze wsparcie, gdyż są to dołki, więc może być jakieś zatrzymanie, przynajmniej odreagowanie, tak? Czyli gdzieś w tym rejonie jest wsparcie. Idealnie by było. Nie ma co nigdy gonić za, za, za trendem, że o, widzę, że są spadki, to ja też sprzedaję. Tak nie, tak nie należy robić. Ja bym poczekała Ok, jest to może, może jakieś są dołki, jest to jakieś wsparcie. Idealnie by było, gdyby była korekta, odreagowanie i tutaj o tę linię trendu odbicie, wtedy i owszem, wtedy można się dołączyć już do zapoczątkowanego ruchu, ale w bardziej bezpiecznym setupie, czyli ze stop lossem powyżej takiego wejścia. No ale to wszystko przed nami. Póki co jest to, co jest, jest free fall na DAX-ie. Zobaczymy, jak giełdy amerykańskie. Tutaj wykres S P pięćset przed nami. I co my tutaj mamy? S P pięćset wykres dzienny. Ten linia trendu wzrostowego, a raczej kanał notowania powróciły do niego, jednakże spadają i póki co nie obroniły tego poziomu, czyli nie ma tego wybicia obronnego. My mamy wyraźne przełamanie, nie, nie mamy powrotu, ale też nie ma dramatu, nie ma to takiego przebicia, tak? Czyli, yy, czyli to jest taki yy, ziemia niczyja moim zdaniem. Jeszcze za wcześnie, żeby powiedzieć, że zdecydowana jest zmiana momentu na giełdzie amerykańskiej. Yy, zobaczymy. Tutaj jest linia seledynowa, jest to linia zwiększonych obrotów, czyli można to traktować jako naturalne wsparcie. Co dalej? Dalej mamy coś takiego jak formację spodka, czyli tutaj spotka, nie spotka, tylko filiżanki, tak? Czyli cup. Tutaj widzimy taką, takie, taką formację, a tutaj nawet ucho filiżanki, tak? To nawet do, do, do takich szczegółów dochodzi czasami ta analiza przeróżnych formacji. Było jak było, nie wiadomo, czy to ma rację bytu, czy nie. W każdym razie, nawet jeśli nie patrzymy na to jak na filiżankę, a jak zwyczajny kanał ograniczający szczyty i dołki, to w dalszym ciągu jesteśmy, jesteśmy w tym, w tym kanale. Czyli dopiero przełamanie tego kanału w którąś ze stron będzie dodatkowym potwierdzeniem, w którą stronę idziemy. Ogólnie naprawdę, teraz giełda jest tylko dla, dla osób, inwestorów, którzy akceptują ryzyko, bo jesteśmy przed wyborami, mamy epidemię strachu pod tytułem koronawirus, więc co jak co, ale z pewnością na brak zmienności nie będziemy mogli narzekać, czyli może, można nawet mieć rację, w którą stronę pójdzie giełda, natomiast zmienność może być tak duża, że wyrzuci z rynku obie strony. Także naprawdę uczulam, że tutaj trzeba mieć, ym, być uczulonym na to, czyli stop lossy, y, jeśli inwestujemy w indeksy, czy, czy forex, czy cokolwiek z dźwignią konieczne.
No i, no i tak to. Tak to trzeba mieć tego świadomość, co się dzieje. Zmienność rodzi ryzyko, ale równocześnie i z pewnością przeróżne okazje inwestycyjne, więc warto być, warto, warto patrzeć, co się dzieje i gdy pojawi się super okazja, można ją wziąć. Okay? Póki co na przykład na S P pięćset nie ma takiej okazji. Trzeba czekać na jakieś rozwiązanie. Może zmienność y, pójdzie tutaj i pomoże nam w określeniu, który kierunek y, ma być. Póki co, póki co notowania, notowania myślą, tak? Jeśli będzie tu jednakże przełamanie w dół, to, to nie zapominajmy, gdzie jesteśmy. To jakby jest szansa na, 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 na spadki, dlatego że jesteśmy pod szczytem ostatnim. Jesteśmy tutaj na tej formacji megafonu z wykresu miesięcznego ponownie, tak? Czyli to jest opór. Raz już odbiło notowania, powróciły, tak? Co nie znaczy, że to może pójść w dół. Może, może przebić tak, jak to już miało miejsce w Nasdaqu, czyli yy, ja bym tutaj była gotowa na, na obydwa, obydwa kierunki, a właśnie pomocny jest w to wykres dzienny, co wcale nie jest przecież małym wykresem dzienny, gdzie tu możemy sobie patrzeć na ten zakres cenowy i patrzeć z większą precyzją. Bardzo podobnie na Nasdaq, więc nie będę teraz pokazywać, też, też ten wykres dzienny jest bardzo podobny Nasdaq czy S P pięćset. Ok, jedziemy dalej. Przed nami indeks dolara. Pokażę go dzisiaj w długim terminie, żebyśmy wiedzieli view większe. Przed nami wykres tygodniowy poniżej lata. I co? I uwagę przykuwa, przynajmniej moją, podwójny szczyt. Czyli tu mamy szczyt dwa tysiące szósty rok, szczyt dwa tysiące dwudziesty. Podwójny szczyt jest silną formacją. Czy podwójny szczyt, czy podwójne dno są to bardzo silne formacje. I statystycznie obserwując przez lata, jeśli jest podwójny szczyt i dochodzimy do jakiejś tam linii trendu, to z reguły ona nie trzyma, bo jakby są to dwie formacje, jedna przeciwko drugiej i podwójny szczyt wygrywa. Zobaczymy, jak będzie teraz. Póki co linia trendu, którą tutaj jest, dołek, dołek, powstrzymała dalsze spadki, tak? Powstrzymała dalsze spadki, to już było bardzo dawno temu. Przejdźmy w zbliżenie. Bardzo dawno temu, czyli pod koniec sierpnia. I od tego czasu notowania dolara się zatrzymały w swoich spadkach. Mają tutaj krótki okres korekty wzrostowej, ale póki co nie została ona jakoś specjalnie rozbudowana. Okay? Czyli tak to wygląda. I Spadki, wzrost, korekta wzrostowa póki co nie jest zbyt silna, to widzimy. Mam tutaj małą linię trendu spadkowego i, i widać słabość, tak? Umówmy się. Tu jest linia zwiększonych obrotów na seledynowo, póki co została przełamana. Nie ma rozstrzygnięcia, nie ma tutaj wielkiej informacji, że oto coś tam się stało. Dużo się nie stało, dlatego że w dalszym jest, jesteśmy gdzieś tam tutaj, jesteśmy ponad tą linią, ale pokazuję ten wykres po to, że jeśli przełamie ostatnie dołki tutaj, no to będzie to coś znaczyło. Będzie to znaczyło, że przełamaliśmy tą linię trendu w bardzo długim terminie. Ok? Czyli to jest dolar. Dolar ma swoje tutaj momentum spadkowe, to jest korekta wzrostowa, która gdzieś tam trwa. Czy w cenie, czy w czasie. Notowania są tutaj zatrzymane i mają swoje wsparcie. Ok? Jeśli przejdę krótko, funt do dolara ładnie tutaj działa, czyli notowania tutaj ostatnio pokazywałam, mają szansę na wzrosty, na przynajmniej apetyt na pokonanie tej linii trendu spadkowego. Póki co działa. Oczywiście analogia. Jeśli funt do dolara rośnie, to znaczy, że dolar się osłabia. Póki co jest. Dolar, dolar do dola, euro do dolara też ma swoją sekwencję tutaj wzrostową. Wykres w bardzo długim terminie. Zobaczmy, euro do dolara się osłabiało przez od dwa tysiące ósmego roku, tak? Natomiast ostatnio dolar na tyle się osłabił, a euro na tyle się umocniło, że mamy tutaj wyraźne przełamanie, tak? To już jest bez dwóch zdań, jest zmiana. Dzięki. Jest zmiana. Mamy tutaj serię dołków, czyli odbicie z bazy i póki co jest nowy trend na euro do dolara. Idziemy dalej. Mamy tutaj coś się dzieje na metalach, czyli ostatnio pokazywany trójkąt, który był, mówiłam, że te notowania zaczynają chodzić w coraz węższej przedziale, no to wyszły z tego trójkąta. Wyszły górą, póki co potrzebne jest kolejne potwierdzenie. Powiedzmy, jeśli świeczka, byśmy mieli tu dodatkową świeczkę ponad te szczyty, no to, no to bardzo by to fajnie wyglądało, jeśli chodzi o techniczny obraz. Póki co wczoraj pierwsza świeczka wychodząca z trójkąta. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, że yy, no mamy świadomość takiego trójkąta, czyli jeśli to jest fałszywe wybicie i jednakże notowania wrócą do trójkąta lub pójdą niżej, no to będziemy widzieć, że okej, to nie są duże zasięgi cenowe, natomiast na obrazie technicznym będzie to yy, spora zmiana.
Fundusz złota, bardzo podobny, czyli trójkąt. Póki co mamy, mamy tutaj wybicie poza trójkątem i też zobaczymy, czy to będzie wybicie prawdziwe, czy fałszywe. Natomiast to jest analogia z tego spota, spota, spota złota. Tutaj fundusz G D X J. On, notowania są dla odmiany w takim, w takim czymś, tak? Też jakimś tam trójkącie czy megafonie. W każdym razie mają tutaj swoje zasięgi określone i póki co znajdują się tutaj ponad, ponad wsparciem. Srebro bardzo podobnie jak, jak złoto, czyli notowania były tutaj w tym trójkącie, jest przełamanie, jedna jaskółka wiosny nie czyni, czekamy, co dalej powiedzą notowania. Podobnie fundusz, fundusz srebra. Miedź na nikogo nie czeka, tylko idzie sobie do góry już. Ale proszę zobaczyć, miedź ma inne wyceny, tak? Czyli ona nie pokonała, ceny miedzi nie pokonały nawet tutaj szczytów dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, co na, dla innych metali już dawno mamy za sobą, także troszkę inny kontekst. Okay? Czyli tak to. Jak zwykle dużo się dzieje. Kto obserwuje giełdę, zawsze dużo się dzieje. Na metalach, tak jak przedstawiłam, można obserwować te poziomy. Na uwagę bez dwóch zdań zasługuje zmiana y, sentymentu, jeśli chodzi o giełdę akcji. Y, I zobaczymy, jak to będzie dla dolara. Też gdzieś tam ma mały przedział cenowy, co możemy, będziemy mogli obserwować te poziomy. Fajnie. Zapraszam do komentowania. Proszę o lajki, jeśli wideo się podoba. To pomaga kanałowi tutaj rosnąć. Tymczasem życzę udanych inwestycji i udanego dnia. Pozdrawiam, do usłyszenia.